RX Produkcja.
Ku pamięci Chady, beat za darmo zrobił mi RX. Widzisz, spełniło się kolejne moje marzenie, chociaż bardzo niespodziewanie. Otóż to beat, a właściwie podkład. Z ku pamięci Chady, mural. Owszem, jestem najebany, ale nie przeszkadza mi to nic. Jest dla mnie nie tylko legendą, ale też mojego życia rewolucjonistą. Mam to szczęście, że we własnym domu, w dobrych warunkach to piszę. Jak jesteś hejterem, to idź i odejdź. To nie fałsz z pożyczaniem wersów, to prawda, nie wtrącaj się tu. To szczęście, prawda i sumienie wreszcie. Ten kawałek wesoły już należy do Chady. Chada to legenda, ale też mojego życia rewolucjonista. Ten kawałek wesoły już należy do Chady. Chada to legenda, ale też mojego życia rewolucjonista. Zupełnie odmienił moje życie. Ja sam zacząłem żyć hip-hopem, zostałem raperem i nauczyłem się rzeczy trochę. Inspiruje mnie nie tylko stylem życia, ale też stylem pisania. Z dwójki myśli on wszystko to miał, plus zajebisty, ciężki przekaz. Równo co tydzień piję, dosłownie za Tomka zdrowie. Obejrzałem proceder, kupiłem Chady czapkę i bluzę. Zacząłem pisać, wkrótce zawitałem do studia. Tak zaczęła się moja przygoda. Bardzo ci za wszystko dziękuję. CHADA. Ten kawałek wesoły już należy do Chady. Chada to legenda, ale też mojego życia rewolucjonista. Ten kawałek wesoły już należy do Chady. Chada to legenda, ale też mojego życia rewolucjonista.